Cześć, witam Was w kolejnym odcinku mojego kanału YouTube. Dzisiaj jesteśmy w miejscu dla mnie szczególnym, ponieważ jesteśmy w mojej nowej siedzibie firmowej, w miejscu, gdzie tworzę swoją własną fabrykę mebli, gdzie także przenoszę swoje wszystkie firmy, czyli biuro nieruchomości, właśnie fabrykę mebli, firmę, która inwestuje w nieruchomości, wszystko będzie tutaj miało właśnie swoją centralę. Nie jesteśmy tutaj też bez powodu. Jesteśmy tutaj dlatego, że ta nieruchomość została przeze mnie nabyta na kredyt inwestycyjny z zabezpieczeniem na nieruchomości, a bardzo często w ostatnim czasie dostaję właśnie takie zapytania, czemu w ogóle to zrobiłem, czemu w czasach, kiedy kredyty są bardzo drogie, ja zdecydowałem się na ten kredyt
Dlaczego?
i czy warto nadpłacać kredyt hipoteczny. I na tym chciałbym się tutaj przede wszystkim skupić. Pierwsza bardzo ważna rzecz to jest, kiedy warto nadpłacać kredyt hipoteczny, kiedy nie warto tego robić. Na pewno nie warto nadpłacać kredytu hipotecznego, jeżeli macie możliwość zainwestowania waszych środków w sposób, który jest na pewno bardziej opłacalny niż oprocentowanie tego kredytu. Tak to się ma na przykład w moim przypadku. Ja zdecydowałem się zakupić właśnie cały ten obiekt, czyli dwie hale magazynowo-produkcyjne, budynek biurowy i całkiem sporą działkę na kredyt tylko i wyłącznie dlatego, że wiem po prostu, że pieniądze, za które mógłbym kupić to za gotówkę, są w stanie dla mnie zarobić znacznie więcej, ponieważ ja te pieniądze inwestuję w nieruchomości, kupuję kolejne mieszkania, remontuję je lub nie, sprzedaję z dużym zyskiem i policzyłem sobie, że jeżeli ja jestem w stanie zarobić na jednej transakcji od 20 do 50%, a właśnie za kredyt nawet na chwilę obecną, no zaraz będę płacił już pewnie w okolicach 10% w skali roku, to nawet te paręset tysięcy odsetek rocznie jest dla mnie bardziej to opłacalne niż po prostu gdybym miał wydać pieniądze, które są moją nadwyżką finansową i miałbym po prostu zabrać je z inwestowania w nieruchomości i właśnie kupić za to ten obiekt, bo sobie policzyłem, że skoro ja jestem w stanie praktycznie podwajać tą kwotę rok do roku, no to co to dla mnie jest te 10%, które płacę obecnie za kapitał. I uważam, że powinniście podejść do tematu tak samo. Jeżeli macie wiedzę, jak inwestować właśnie w nieruchomości, czy jesteście, uważacie się za specjalistów od kryptowalut, natomiast tutaj no, ja z takim specjalistą z kryptowalut nie jestem, natomiast wiem, że jest to rynek bardzo zmienny, na którym trzeba mocno uważać. Natomiast na nieruchomościach w ostatnim czasie zarabiają właściwie wszyscy. Czy ktoś kupił mieszkanie w dobrej lokalizacji, czy w złej. Jest to rynek bardzo mało zmienny, pozwala po prostu naprawdę dobrze pomnażać ten kapitał. Natomiast tak, zakładając, że jeżeli wasz kapitał kosztuje was na przykład 8-10% rocznie, a wy jesteście w stanie robić na przykład flipy i zarabiać na tych flipach nawet 30% rocznie, lub jesteście pewni, że otworzycie firmę i dajecie gwarancję, że to po prostu wyjdziecie na tym lepiej, że będziecie osiągać wyższą stopę zwrotu, no to to róbcie. Z tego względu, że dostęp do kapitału obecnie jest tutaj najważniejszy. Jeżeli macie możliwość, żeby po prostu wykorzystywać te pieniądze, które są waszą nadwyżką, no to nie nadpłacajcie tego kredytu, niech on sobie po prostu będzie, płaccie te odsetki, które musicie, a po prostu to, co macie więcej, inwestujcie w coś, co daje wam znacznie wyższą stopę zwrotu. Oczywiście, jeżeli macie nadwyżki finansowe, natomiast nie chcecie robić żadnego nowego biznesu, nie chcecie inwestować pieniędzy, wtedy powinniście taki kredyt nadpłacić, no bo te pieniądze, które są u was, są zżerane przez inflację. Ale co możecie jeszcze zrobić, jeżeli nie chcecie nadpłacać kredytu?
No bardzo dobrym rozwiązaniem są na przykład negocjacje z bankiem, czyli wnioskowaliście o kredyt na przykład w zeszłym roku, kiedy stopy procentowe były na poziomie 0,1%, więc wibor był bardzo niski. Wtedy bank Wam narzucił na przykład marżę 4%. No i teraz mamy już stopę procentową na dzień dzisiejszy, obecnie to jest 6%, wibor też już jest znacznie wyższy. No i możecie teraz udać się do banku i zaproponować im na przykład, że chcecie na przykład zmienić albo na stałe oprocentowanie, które moim zdaniem na chwilę obecną nie jest najlepszym rozwiązaniem. Uważam, że ono było dobre do momentu, kiedy stopy osiągały gdzieś tam wartość mniej więcej do 2%, ponieważ zakładam, że za pewien czas stopy procentowe wrócą znowu do tych niskich poziomów, które były przed podwyżkami. Nie wiem dokładnie, kiedy to będzie, natomiast no, nie jesteśmy w stanie utrzymywać tak wysokich stóp w gospodarce przez bardzo, bardzo długi czas. Wracając do negocjacji z bankiem. Jesteście w stanie znegocjować z bankiem marżę, którą on ma na po prostu udzieleniu Wam kredytu. Czyli tak, wibor oczywiście zostaje, no bo ten wibor jest wskaźnikiem, który musi być wtedy cały czas. Natomiast możecie na przykład znegocjować z bankiem marżę na przykład z 4% na 2 albo na 1,5. Jeżeli bank się nie chce zgodzić, no to kolejnym rozwiązaniem jest znowu na przykład przeniesienie waszego zadłużenia do innego banku. Czyli jeżeli jest kredyt, na który składa się właśnie wibor, który zaraz będzie wynosił w okolicach 7-8% i na przykład 4% marża, no to ten wasz dług może wykupić inny bank i wtedy wy po prostu temu banku, dla tego drugiego banku będziecie go spłacać. A na przykład drugi bank może się wam zgodzić na takie warunki typu wibor plus na przykład 1,5 czy 2% marży. I już jesteście 2% do przodu. Uważacie, że to jest mało? No to załóżcie, że ktoś ma pół miliona kredytu, 2% to jest 10 tysięcy w skali roku, czyli prawie 1000 zł miesięcznie. Czy to jest mało? No moim zdaniem nie. Można na to pojechać na całkiem fajne wakacje. Oczywiście mówimy teraz o sprawach, jeżeli macie możliwość w jakiś sposób zrobienia coś z tymi pieniędzmi. Ale teraz co zrobić z tą nadwyżką finansową, jeżeli już na przykład dogadaliście się z bankiem, bank Wam obniżył oprocentowanie tego kredytu. No możecie te środki jakoś zainwestować. I teraz takie najbardziej podstawowe rzeczy, jeżeli nie chcecie, jeżeli chcecie to robić pasywnie, jeżeli na przykład nie chcecie inwestować w nieruchomości, nie chcecie robić żadnych biznesów, możecie po prostu na przykład kupić obligacje Skarbu Państwa indeksowane inflacją. Inflacja na chwilę obecną jest bardzo wysoka, nie zakładam, żeby w najbliższym czasie miała gdzieś jeszcze spadać.
Inflacja zejdzie w przyszłym roku do poziomu gdzieś tam 6, 9 powiedzmy, 9, a wzrost będzie 2, ponad 2. Może 1,5, no. Tam jest 1,5, jest 9. Zależy, czy tarcza będzie, czy nie będzie tarczy.
Dlatego w ten sposób jesteście w stanie zarabiać na tym więcej, niż płacicie za wasz kredyt. Oczywiście trzeba tutaj sobie wszystko skalkulować, jak się zachowa w przyszłości wibor. Moim zdaniem w dalszym ciągu stopy będą rosły, głównie między innymi dlatego, że no nawet amerykański bank centralny Fed również te stopy podniósł. Nawet Szwajcaria, która utrzymywała ujemne stopy procentowe, przez bardzo długi czas zdecydowała się je teraz podnieść, już mają dodatnie stopy procentowe. One co prawda są na bardzo niskim poziomie w porównaniu z Polską, ale też zostały po prostu podniesione. I to są takie rzeczy, które wy musicie wziąć pod uwagę, czyli jeżeli macie możliwość zainwestowania waszych pieniędzy, czy to właśnie w obligacje indeksowane inflacją, czy właśnie w Otwarcie jakiegoś biznesu, który pójdzie, tylko musicie mieć tutaj gwarancję, bo jeżeli będzie coś, no jeżeli zrobicie coś na zasadzie, że zainwestujecie na przykład w kryptowalutę i ta kryptowaluta spadnie na przykład z 40 tysięcy do 20 tysięcy dolarów, no to nie dosyć, że tracicie połowę, to tracicie tą połowę jeszcze i tracicie jeszcze to, co tracicie na inflacji. Więc to jest właśnie tutaj bardzo ważne. Obecnie są czasy, w których trzeba się dobrze zabezpieczyć. Pewno nie są to spokojne czasy dla kredytobiorców, ale warto, żebyście podjęli właśnie takie kroki, żeby przede wszystkim ochraniać wasz kapitał i wasze zarobione pieniądze. Jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, czyli możecie sprzedać nieruchomość, w której obecnie mieszkacie i kupić tańszą nieruchomość. Oczywiście sprawdźcie najpierw zdolność kredytową. Na przykład macie ten kredyt, dopiero kilka lat spłaciliście jego niewielką część. Sprawdźcie, czy macie zdolność kredytową, czy jesteście w stanie uzyskać coś takiego, żeby na przykład sprzedać swoją nieruchomość, wtedy następuje spłata kredytu i po prostu uzyskać nowy kredyt. Raz, że być może uzyskacie kredyt na znacznie lepszych warunkach, czyli na niższej marży, a kiedy stopy procentowe wrócą do niższych poziomów, no to stanie się on dla Was bardzo opłacalny. No dodatkowo będziecie w stanie zmniejszyć koszt tego kredytu, bo po prostu kupicie mniejszą nieruchomość. Spójrzcie, bo jakby bardzo dużo osób teraz narzeka na te stopy procentowe, narzeka na zachowanie Narodowego Banku Polskiego. Moim zdaniem no, to też jest taka sytuacja, która no bardzo, że tak powiem, zarzyna wielu Polaków. Natomiast spójrzcie na to też w drugą stronę. Obecnie przy tak wysokiej inflacji Polacy po prostu muszą dopłacić do częściowego wzrostu wartości. Jak się miała sytuacja przez ostatnie lata? Ktoś kupując mieszkanie w 2017 roku za 300 tysięcy złotych, płaci cały czas kredyt tego mieszkania. Nikt od niego nie pobiera dodatkowej opłaty za wzrost wartości, a mieszkanie, które w 2017 roku było warte 300 tysięcy złotych, najprawdopodobniej na chwilę obecną jest już warte około 500 tysięcy złotych. Także on dalej spłaca 300. Jeżeli chciałby teraz odblokować w jakiś sposób te pieniądze, zakładamy, że zostało mu do spłaty na przykład, no musiał mieć jakiś wkład własny, więc zakładam, że zostało mu do spłaty 200 tysięcy, może sprzedać to mieszkanie za 500 tysięcy i za 300 tysięcy może na przykład kupić sobie mniejsze. I jest to w dalszym ciągu do zrobienia. Jeżeli chcecie odblokować się właśnie ze swojego zadłużenia, zrobić coś, żeby całkowicie po prostu spłacić wszystkie kredyty, możecie właśnie wybrać takie rozwiązanie. Ja sobie zdaję sprawę, że najbardziej podstawową rzeczą, jeżeli macie nadwyżkę finansową, jest wasza myśl, żeby po prostu spłacić ten kredyt, nadpłacić go. Natomiast patrząc z biznesowego punktu widzenia, trzeba dbać o dostęp do kapitału. Jeżeli macie możliwość pomnażania tego kapitału szybciej niż kosztuje was kredyt, to to po prostu róbcie. Oczywiście kalkulujcie ryzyko, zwracajcie uwagę, czy to jest opłacalne, żeby nie popełnić głupich błędów, bo jakikolwiek błąd w tej sytuacji może być dla was jeszcze gorszy, ponieważ nie dosyć, że stracicie część z waszych odłożonych pieniędzy, to jeszcze dodatkowo inflacja jest wam w stanie zjeść te pieniądze. Także analizujcie. Mam nadzieję, że wyjaśniłem Wam w tym odcinku, dlaczego ja kupiłem tą nieruchomość na kredyt.
A zapomniałem dodać, kupiłem jeszcze dlatego na kredyt, ponieważ kupiłem ją za 2 miliony, a mam wycenę od rzeczoznawcy na 3,5 miliona, więc już wiem, że na chwilę obecną i tak już jestem znacznie do przodu. I teraz jeszcze jak ją wyremontuję i gdybym chciał ją w przyszłości sprzedać, to będę w stanie uzyskać za nią naprawdę bardzo, bardzo fajne pieniądze. Dodatkowo wiem, jakie są koszty budowy teraz takich hal. Zdaję sobie sprawę, że gdybym chciał postawić 1000 metrów hali, tak jak tutaj, za same te hale musiałbym zapłacić ponad 2 miliony złotych netto, do tego jeszcze koszt zakupu działki, wybudowania budynku biurowego, który jest tutaj za nami. To są ogromne koszty, więc łącznie taka inwestycja wyniosłaby mnie pewnie w okolicach 6-7 milionów złotych. Natomiast ja dzięki właśnie temu, że poszukałem, byłem w stanie kupić to za ułamek tej ceny. I wziąłem to na kredyt, bo stwierdziłem, że gdyby nawet coś się działo na rynku nieruchomości, gdyby okazało się, że teraz inwestowanie nie będzie aż tak opłacalne, chociaż akurat tego jakoś bardzo, bardzo się nie boję, ponieważ kupuję mieszkania w takich cenach, że w dalszym ciągu, nawet gdyby rynek spadał po 20%, to i tak jestem w stanie kupować taniej te mieszkania, nawet na rynku malejącym. To zdaję sobie sprawę, że w każdej chwili mogę wyciągnąć te pieniądze z nieruchomości, spłacić ten kredyt i zostać z czystą kartą i jeszcze po prostu z bezpieczną poduszką finansową. No i zostaję wtedy bez zobowiązań. Także liczcie, kalkulujcie, bierzcie też przykład z tego właśnie, co mówię, analizujcie sytuację sami, to jest najważniejsze, żebyście podejmowali słuszne decyzje podczas inwestowania w nieruchomości, czy nawet codziennego życia. Dzięki, że byliście ze mną w tym odcinku i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Hej!